Cześć, dziś troszkę inna tematyka. Słuchajcie, kupiłem 5 worków peletu. Pewnie zastanawiacie się, po co mi ten pelet, skoro palę w kotle na ekogroszek, ekogroszkiem. No po co ten pelet? <laughs> Słuchajcie, pelet kupiłem, ponieważ chcę przetestować, jak w tym moim kotle na ekogroszek będzie spalał się ten pelet. No bo słuchajcie, jest to kocioł na ekogroszek, ale jest on również dostosowany do spalania peletu. Tu nawet na tabliczce znamionowej, nie wiem, tu chyba to nie będzie widoczne, ale jest napisane, że rodzajem paliwa jest ekogroszek i pelety. Od dłuższego czasu kusiło mnie to, żeby sprawdzić, jak to będzie się tutaj paliło. No i dzisiaj zrobimy sobie taki test. Tu cały ekogroszek już praktycznie został spalony. Jak widzicie, tam zostało jeszcze tylko w ślimaku, więc zasypię to zaraz tym peletem. Trochę tego węgla tam jeszcze zostało w ślimaku i w palniku. Słuchajcie, bo tu w ogóle jest tak, że ja mam tutaj palnik rynnowy. To nie jest retorta, jak w większości kotłów na ekogroszek. Tylko tutaj macie, jak widzicie, rynnę, tak? Więc ten ślimak tylko przepycha to paliwo na tą rynnę i na tej rynnie się to spala. Więc wydaje mi się, że ten pelet bez problemu powinien się tutaj w tym kotle palić. Czy tak będzie? Zobaczymy. Słuchajcie, dlaczego w ogóle ten test tego peletu? Przecież palę ekogroszkiem, jestem z tego zadowolony. Po co to w ogóle wszystko? No słuchajcie, spójrzcie tutaj. Tu mam jeszcze ekogroszek kupiony 3 lata temu za 460 zł tona. Bardzo fajna cena. Jest to dosłownie resztka. Tu węgiel kupiony prawie 2 lata temu, kiedy zaczęła się wojna w Ukrainie, kiedy te ceny węgla już zaczęły szybować do góry, ale jeszcze były w miarę normalne. Kupiłem te 4 tony za 776 zł tona. Myślę, że tej zimy połowę z tych 4 ton spalę i na przyszły sezon zostaną mi około 2 tony tego węgla. Także czeka mnie na wiosnę zakup na kolejny sezon przynajmniej 1 tony węgla. Słuchajcie, teraz cena węgla, no one już spadły, bo były już takie momenty, że były ponad 3000 za tonę. Teraz bezpośrednio na kopalni można kupić tutaj u mnie w mieście za cenę 1350 zł. Taki sam ekogroszek, jaki tu widzicie, luzem. No, cena jest w miarę ok, te 1350 zł, ale patrząc na to, że ten węgiel był za 776 zł, no to słuchajcie, albo ten za 460, no to jednak te ceny są dość wysokie. Ceny peletu też są wysokie, no ale postanowiłem, że sprawdzę, czy pelet jest alternatywą dla ekogroszku, czy może być alternatywą dla ekogroszku, bo jeżeli by się okazało, że jest, to być może zamiast tej tony ekogroszku na przyszły sezon. Być może kupię tonę peletu i będę palił tym peletem, tak? Taki test sobie zrobię, no i będę wszystko wiedział. Generalnie ten pelet, który kupiłem, ja go tu kupiłem w lokalnym składzie drewna, tak na szybko. On za tonę wychodzi 1650 zł, więc on na pewno nie będzie alternatywą dla ekogroszku, który mogę kupić za 1350 zł. Ale to było tak na szybko kupowane te 5 worków. Ogólnie pelet sosnowy, bo to jest pelet sosnowy, bez żadnych dodatków, także taki no, lepszej jakości. Jeżeli chodzi o pelet sosnowy, można go już kupić za 1200 do 1300 zł za tonę, więc no, w takiej cenie jakby mógłby być alternatywą dla tego ekogroszku. Tym bardziej, że no wiadomo, wygodniej, bo jest to w workach, mniej brudu, mniej syfu, mniej popiołu powinno być, więc no zobaczymy, czy będzie alternatywą. Także za chwilę ładuję to do podajnika. No będę musiał jeszcze poczekać pewnie ze 2-3 godziny co najmniej, albo i dłużej, aż ta resztka tego ekogroszku, która tam jeszcze w środku siedzi, ona nam się spali. Więc myślę, że po południu dzisiaj już tutaj ten pelet dojdzie na palnik. Na pewno trzeba będzie skorygować ustawienia kotła dość mocno, no bo tutaj na pewno te parametry spalania dla peletu będą musiały być troszkę inne. Także dzisiaj ustawiam to spalanie pod pelet i w kolejnych dniach będę testował i będę wyciągał z tego wnioski. Zobaczymy, jak to będzie i podzielę się na pewno z Wami z wyników tego testu i powiem Wam, czy warto, czy nie warto. Zobaczymy. Dobra, na razie tyle. Trzymajcie się.